Ziemniaki Hasselback. Czy tak to się wymawia? Nie mam pojęcia, czemu to robię, bo kupiłem za dużo ziemniaków. Ale i tak zrobię tylko dwa. <laughs> Albo inaczej, chrupiące ziemniaczki. Nie wiem, czy to jest to samo. Zapamiętajcie, ziemniaczki Hufflepuff tak <laughs> mają wyglądać. Potrzebujecie parmezan i go macie zblendować. Pamiętajcie, tylko w kształcie trójkąta, bo Illuminati patrzą. <laughs> Odkryłem swój nowy fetysz. Zblendowany wygląda tak. W moim przypadku dwa ziemniory umyjcie i nakrójcie co dwa milimetry. No, wygląda to tak. Dobra, w moim przypadku boczek odpada, ponieważ go nie lubię. Ale rozmaryn jest spoko. A okej, na pewno dobrze to wygląda. No, zrobiłem się głodny. To każe mi dać to na taką y, parownicę. Paruje się przez czterdzieści minut, rozgrzewam piekarnik. Pewnie możecie zrobić to tak, że bierzecie garnek, durszlak, nalewacie wody i tam się to paruje czterdzieści minut, nie wiem. Piekarnik na dwieście stopni. Używany papier po rybie, zero waste. <laughs> Później na ziemniaki robimy olej, bla bla bla, znajdziecie sobie w internecie. Ja nie chcę, żeby ten TikTok miał trzy minuty, okej? I teraz robimy ten dip. Johnny Depp. <laughs> Kroimy korniszony, tyle sera pleśniowego, twaróg półtłusty, następnie dodajemy śmietankę, szczyptę soli i chyba nie powiedziałem, te ogórki musimy odstawić. Pieprz i nie umyłem naczynia od ogórków. Mniam. I zmiksować to! Dodajemy korniszony, następnie dodajemy szczypior, ponownie to mieszamy. Dip na Helsinki mamy gotowy, wyjmujemy ziemniaki i uwaga! Ja nie umiem gotować, ale jestem z tego taki dumny. Wow! Jestem gwarzem. Przepyszne.